No, żartowałam. Ja chciałam tak nazwać mój kolejny program. Kiedyś, jak sobie myślałam, żartowałam, że możesz powiedzieć wszystko, co kończysz.
Mhm.
<laughs> Żartowałam, rozumiesz? Największe gówno, największe jakieś, nie wiem, jakieś okropieństwa, albo żart ci nie wchodzi, jakby usprawiedliwienia.
Mhm. Straszne rzeczy jakieś. Mhm.
A potem sobie myślę, ale bym miała zabawę, nie? <laughs> Tylko tam jeszcze są ludzie, którzy przychodzą, nie?
<laughs> No.
No.
Tak niektórzy ludzie, którzy na przykład nie są zabawni, nie mówię o komikach ogólnie, ludzie czasami nie są zabawni, a chcą być.
Ale jest taki jeden komik, nie? Że nie jest zabawny.
Jeden? <laughs> Jeden, Kasia! Co ty? Oboje wiemy, jak jest.
Wiemy o których, prawda?
<laughs> O których tak.
Teraz się myśli.
Nie, ale tak serio, wiesz, są ludzie, którzy są nieśmieszni i oni często mówią właśnie nieprawdę i mówią, żartowałem, ale nie ma tam żadnego żartu, nie?
O, tak.
Po prostu nieprawdę mówią.
A wiesz, co ja wtedy mówię? Jakbyś żartował, to byśmy się śmiali. I jest taki kwas, nie?
Tak, to jest pogorszenie sytuacji.
<laughs> To jest kwas, nie?
Ja bym się nie odzywał po prostu.
I wtedy robię tak i odchodzę.
<laughs>